Korzystając z tego, że trochę ludzi nas ogląda i będzie jeszcze oglądało, chciałbym zachęcić do udziału w kilku spotkaniach, które są otwarte, na które zapraszamy nie tylko wierzących, ale właściwie przede wszystkim ludzi niewierzących. 25 stycznia, czyli już niedługo, tutaj pod Bielskiem w Jaworzu, tutaj mieszkańcy wiedzą, o jaką miejscowość chodzi, to właściwie część w Jaworze jest w Bielsku. Spotkanie dla osób poszukujących Boga. 8 lutego podobne spotkanie w Ustroniu. Też zapraszamy ludzi poszukujących Boga, bo taki jest tytuł tych naszych spotkań. I takich spotkań będzie więcej. Już wiadomo, że będzie w Częstochowie. Mówię o pierwszej połowie tego roku. Wiadomo, że będzie w Solcu Zdroju. Może nie pamiętam wszystkiego, ale... A, przepraszam, jeszcze Jastrzębie Zdrój wchodzi w rachubę. Też będzie takie spotkanie. Przychodźmy, słuchajmy Słowa Bożego. To jest naprawdę do niczego nas niezobowiązujące. Jeżeli uznamy, że rzeczywiście Ewangelia dotyka nas, no to już nie musimy dalej zastanawiać się, co trzeba. A jeśli uznamy, że to nie jest dla nas interesujące, możemy spokojnie opuścić miejsce, gdzie głoszona jest Ewangelia i może i nawet nigdy więcej nie przyjść. Nie chodzi o to, co się z takim człowiekiem stanie, chodzi o to, że nikt niczego od ciebie nie chce. Ty przychodzisz, zostajesz lub wychodzisz. Módlmy się o to, żeby takich ludzi, którzy zechcą posłuchać Ewangelii i przyjąć ją, było jak najwięcej, bo to tak naprawdę jest jedyny ratunek dla naszego kraju.